Dzień dobry, ja się nazywam Anna Wittenberg, a ze mną jest Bartosz Rączyński z Mennicy Apart i będziemy rozmawiać o złocie, więc dużo dzisiaj, um, dużo dzisiaj będzie pytań o to, jak inwestować, jak kupować, ale ja cię chciałam zapytać najpierw, czy ty jesteś konserwatywny?
Miałeś zapytać, czy jestem staromodny, to ja miałem odpowiedzieć, że jestem konserwatywny. <laughs>
Trenowaliśmy, te, trenowaliśmy ten początek, no ale oczywiście zawsze, wiesz, bo, bo to jest tak, że jak się moderator skompromituje na początku, to potem już jest wszystkim łatwiej. Posłuchaj, e, chciałam cię zapytać e, o to, e, czy, czy jesteś staromodny właśnie dlatego, że chcesz mnie namawiać do inwestycji w złoto w czasie, kiedy ja mogę po prostu trochę poklikać i kupić sobie bitcoina, który jest prosty, jest łatwo, wiesz, łatwo go przenieść. Czemu złoto?
To zacząłbym od tego, że my nie namawiamy, my tylko informujemy, edukujemy ludzi, żeby podjęli samodzielnie decyzję o tym, czy chcą dywersyfikować swój kapitał inwestycyjny, również o takie, jak to niektórzy mówią, staromodne, artefaktyczne wręcz aktywa, jakim jest złoto, czy chcą po prostu pójść w coś takiego zupełnie nowoczesnego. No to jedno nie zaprzecza drugiemu. Możemy jednocześnie inwestować w obligacje, w nieruchomości, we wszystkie inne aktywa, również w kryptowaluty, ale jednocześnie, co jest bardzo zdrowe dla portfela inwestycyjnego, żeby inwestować również w, tak, w takie aktywa, jakim jest złoto. Zwłaszcza zachęcam do, nie rekomenduję, ale zachęcam do rozważenia w inwestowaniu w złoto fizyczne, bo można w E T F-y, tak, czyli złoto wyrażone, tak powiedzmy tutaj w zapisach cyfrowych, natomiast złoto fizyczne ma to do siebie, że jest alternatywnym źródłem, powiedzmy tym aktywem do wszystkiego innego, no prawie wszystkiego innego. Czyli to złoto fizyczne będzie czymś, co my posiadamy w formie właśnie fizycznej. Coś, co nie jest zapisem notarialnym, w biurze maklerskim, jest czymś, co mamy fizycznie, my nad tym panujemy. I to
No ale to jest, to jest panel, w ogóle nie wiem, czy państwo byliście na tych dyskusjach dotyczących A I na wojnie i tego, jak, jak rozwija się sytuacja międzynarodowa. Bardzo ich dużo było dzisiaj. I jakby ten panel też trochę do tego miał nawiązywać, ta dyskusja, bo mieliśmy rozmawiać o tym, czy złoto jest takim inwestycją na niepewne czasy. No i teraz zobacz, jak wybuchła pełnoskalowa już wojna w Ukrainie, to Ukraińcy, którzy przyjeżdżali do Polski bardzo często wozili, wwozili ze sobą właśnie kryptowaluty i argumentowali, że to było dla nich proste a jednocześnie pozwoliło im zachować wartość swoich pieniędzy przy tym załamaniu się kursu hrywny. Pamiętasz, kolejki pod bankomatami nie można było wymieniać.
Absolutnie, oczywiście. No, warto dodać, że gdyby, jeżeli ktoś posiadał hrywnę i gdyby nie rozwój sytuacji polegający na tym, że Narodowy Bank Polski również wymieniał hrywnę na złotówki, to w tym przypadku ta hrywna, e, można powiedzieć, że no w brzydki sposób, że byłaby nic nie warta. I proszę sobie wyobrazić sytuację, gdyby Polskę spotkała ta sama sytuacja. No mieliśmy tutaj szereg osób, które mają, są świetnie rozeznane w sytuacji i wprost mówią o tym, że jak ktoś ma już plecak ucieczkowy, że odpowiada za, tak, za M O N, no to my jako szarzy obywatele, co możemy mieć ze sobą takiego, co będziemy w łatwy sposób w stanie przemieścić? Coś, co nie będzie wymagało zapisów cyfrowych, czy uznania kogokolwiek, czy coś takiego, co posłuży nam jako waluta alternatywna. No to w tym przypadku akurat złoto jest jednym, złoto fizyczne, ciągle będę to powtarzał, bo to jest bardzo ważne, może posłużyć jako właśnie ta alternatywa. Kryptowaluty oczywiście. I teraz tak, Ukraińcy przyjechali do Polski i oni mogli tutaj, korzystając z tego, że nasza administracja, system bankowy, finansowy, wszystko funkcjonuje, a gdyby Polska, kraj członkowski NATO, Unii Europejskiej, był objęty działaniami zbrojnymi, no to czy ten system w jakiś sposób się nie wyłoży, czy wszystko będzie funkcjonowało w taki sam sposób, jak funkcjonuje teraz? Czy nasze bezpieczeństwo nie będzie w jakiś sposób zagrożone? Uważam, że osobiście, że nie. A wtedy to, co ja mam fizycznie, to nad czym tylko i wyłącznie ja panuję, to to da mi taką alternatywę, że z tym mogę się udać gdziekolwiek, zrobić przysłowiowego deala, wymienić na cokolwiek, co będę chciał. Znaczy, to jest jedna z opcji, którą warto rozważyć, bo tutaj nasza szanowna publiczność, jeżeli mogę tak nazwać, to są same inteligentne osoby, które są rozeznane w temacie i ja bym tylko i wyłącznie w ramach procesu takiego edukacyjnego, jaka Mennica Apart prowadzi, zachęcałbym Państwa do takiej refleksji, czy ja osobiście również mam coś takiego, co w razie, jak tutaj wojna tak jest już wymieniana przez wszystkie przypadki, czy mam coś takiego, co
No ale mówmy, możemy powiedzieć o klęsce żywiołowej, wiesz, nie tylko wojna, bo to jest takie wielkie słowo.
wystarczy, że nie będzie energii elektrycznej. Banki nie działają, sklepy nie działają. Jeżeli ktoś jest bezgotówkowy, to nawet się nie rozliczy w spożywczaku. A jeżeli będzie sytuacja bardziej taka dramatyczna, no to wtedy pytanie, jakie mam aktywa, które będę wymieniał. No to zejdziemy co, do barteru, tak? Nie wiem, zamienię coś za coś.
Zobacz, ale z drugiej strony takiego bitcoina, ja, ja się tego trzymam, bo wydaje mi się, że to jest w ogóle gdzieś tam na drugiej stronie, jakby taką skalę sobie narysować, no to złoto jest na jednej stronie, a bitcoin jest na drugiej. Um, więc mam go sobie gdzieś w przestrzeni cyfrowej, on jest zapisany na blockchainie, jest bezpieczny. Złoto jednak wymaga um, troski, bo pewien, pewien wysiłek musisz włożyć w to, żeby je kupić, a potem przechowywać.
Wszystkie zapisy cyfrowe również wymagają troski. Zresztą, co też w panelach dyskusyjnych dzisiaj wybrzmiało wielokrotnie, mam naprawdę zaprzyjaźnionych kolegów, firmy, które również zajmują się sprzedażą, czy są po prostu kantorami wymiany kryptowalut na gotówkę i tak dalej. Więc oni również zawsze mówią o tych ryzykach. Nie? No jeżeli ja muszę zapanować nad bezpieczeństwem jakiegoś aktywa, no to biorę za to odpowiedzialność. Jak ledgera zgubię, zapomnę, znamy te przypadki, że ktoś tam na śmietniku szukał później jakichś tam zapisanych iluś tam bitcoinów, bo miał, był milionerem prawie. Natomiast
Wiecie Państwo, co ja znam, przepraszam, wejdę ci w słowo, historię takiego dziennikarza Jamie'ego Bartletta, który pisał o dark webie i kupił sobie parę bitcoinów, żeby je z, tam narkotyki po prostu sprawdzić, czy da się kupić. I no zgubił je. I potem jak się okazało, że one są warte tyle, ile dzisiaj, no to on mi mówi, że no, no tak, że mógłby już do końca życia nie pracować, gdyby tylko wiedział, gdzie zostawił pendrive'a.
ale to z drugiej strony świadczy o tym, jak właśnie aktywem spekulacyjnym są kryptowaluty, tak? No bo każdy, kto po prostu w zgodzie ze sztuką mówi o tym, bo musimy zawsze mówić, jeżeli o czymkolwiek wypowiadamy się w sferze publicznej, musimy mówić fair w stosunku do osób, które nas słuchają, czyli musimy mówić o zagrożeniach i potencjale. No i to samo my właśnie mówimy. Cieszę się, że w ogóle branża złota inwestycyjnego bardzo dużo uwagi poświęca na edukację. No, myślę, że Państwo też słyszeliście wielokrotnie, gdziekolwiek można się spotkać właśnie z tymi aspektami, co mnie osobiście bardzo cieszy, nie tylko dlatego, że reprezentuję Mennicę Apart, z której jestem dumny, natomiast ogólnie jeżeli chodzi o kwestię metali szlachetnych, edukację finansową, nie? No bo mówimy o właśnie o tym złocie inwestycyjnym w aspekcie dywersyfikacji, nie? To zawsze się pojawia to słowo, jak jest złoto inwestycyjne, to zawsze pojawia się kwestia dywersyfikacji. I tak samo tutaj. Inwestowanie w kryptowaluty w żaden sposób nie przekreśla inwestowania w złoto inwestycyjne w formie fizycznej. Notabene, tak jak wspominałem, że mam znajomych, którzy inwestują i to duże środki w kryptowaluty, oni bardzo często zamieniają. Jak, jest, jak się skeszują na górce na krypto, to uciekają w inne kwestie. Tak? No, dużo z tego właśnie jest inwestowane w złoto inwestycyjne. Jako taki trochę hedge, tak? Bo złoto to jest to aktywo, które właśnie jest nazywane bezpieczną przystanią z tego względu, że jeżeli cokolwiek złego się dzieje, mamy konflikty, zbro-, przepraszam, konflikty zbrojne, kryzysy finansowe, co już w ciągu ostatnich dwóch lat chociażby doświadczyliśmy, widzimy, że po prostu złoto nagle zyskuje na wartości. I ten relikt przeszłości, który niektórzy tak hejtują, no pytanie, dlaczego hejtują, tak? No bo to jest tak naprawdę, co, że ja zawsze zachęcam do tego, żeby mieć taką refleksję. Jeżeli ktoś mówi, hejtuje jakiś aspekt, no to ja staram się patrzeć na to krytycznie. Dlaczego, jaki interes ma dana osoba w tym? No jeżeli Były prezes Banku Centralnego mówi o tym, że teraz na przykład aktualny bank centralny, tak N B P kupuje złoto, że to w sumie bez sensu. No ja uważam, że inaczej, tak? Chiny robią to samo, tak? No i teraz, jeżeli patrzymy, jak zmienia się geopolityka na świecie, no to patrzmy na to, co robią ci, którzy mają dostęp do większej bazy danych. No i może warto wyciągnąć jakąś refleksję z tego. Ja tylko zachęcam do po prostu takiej refleksji nad tym, nad naszą rzeczywistością i co da nam pewne takie aspekty jednocześnie inwestycyjne, bo warto dodać, że złoto jest tym aktywem, które przenosi swoją wartość w czasie. Co wystarczy spojrzeć na wykres wartości, zwłaszcza w złotówkach, jak zmienia swoją wartość, a jednocześnie złoto jest taką polisą ubezpieczeniową na kryzysowe czasy. Znaczy nikt nie chce, kto posiada złoto, żeby te kryzysowe czasy się, czy ten scenariusz się ziścił, no bo wtedy nie będzie ciekawie, ale wtedy złoto zyska wielokrotnie, więc natomiast i na złe czasy jako polisa ubezpieczeniowa, która jest dziedziczna, my mamy na nią wpływ, ale również jako zwykłe aktywo inwestycyjne.
I tą polisą ubezpieczeniową musimy postawić kropkę, bo skończył nam się czas. Bardzo serdecznie dziękuję, Bartosz, że byłeś dzisiaj z nami.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję. Bardzo.